Witam kochani bardzo serdecznie na kanale Gotowanie z robotem kuchennym Cobbo. Dzisiaj akurat naszła mnie ochota na naleśniki. Mamy tutaj bardzo fajny przepis w robocie kuchennym Cobbo 7 na naleśniki orkiszowe, więc akurat będę miała obiad dla rodziny. Przygotujemy je wspólnie. Zapraszam Was zatem do obejrzenia filmu z przepisem i jak zawsze do subskrypcji mojego kanału. Potrzebujemy dosłownie 4 składników. Skoro naleśniki na mące orkiszowej, to tutaj mam mąkę orkiszową typ 630. Do tego wykorzystam 5 jajek, pół litra mleka i 2 budynie waniliowe. Przepis na naleśniki orkiszowe. Ok, tutaj mamy wymienione potrzebne składniki. Dalej i tutaj sobie można zważyć te składniki. I jedyny etap, do naczynia miksującego wkładamy praktycznie wszystkie składniki od razu. Zaczynam od jajek. 5 jajek ląduje w garnku. Zeruję wagę i wlewam 500 gramów mleka. Budynie. To są takie budynie bez cukru. Waga wyzerowana i na koniec 175 gramów mąki orkiszowej. Nałożę pokrywę. Nałożę miarkę. No i teraz wymieszanie ciasta potrwa minutę. Start. No i ciasto gotowe. Teraz będziemy smażyć na patelni i będziemy mieć pyszne naleśniki. Wszystko nam się tutaj idealnie wymieszało.
Naleśniki już mam usmażone. One naprawdę będą w smaku petarda. Są bardzo elastyczne, nie zawierają w sobie cukru, dlatego praktycznie można je wykorzystać zarówno na słodko, jak i do dań bardziej wytrawnych. Są naprawdę takie fajne, elastyczne. Można je dowolny kształt im nadawać. Na moim kanale znajdziecie również inny przepis na naleśniki, również z wykorzystaniem robota kuchennego Cobbo 7. Jest również świetny, często go w domu używamy, także również Wam polecam ten drugi przepis. Na moim kanale znajdziecie także sporo przepisów już sprawdzonych na dania obiadowe, na śniadania, propozycje na kolację oraz na coś słodkiego. Także zachęcam Was gorąco do oglądania, do subskrypcji. Jeśli film Wam się podobał, łapka w górę oczywiście. Zróbcie koniecznie te naleśniki, dajcie znać mi w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym filmie.